Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj KNIPEX WireStripper, symbol trzynaście siedemdziesiąt sześć dwieście M E. Wymiary dwieście na sześćdziesiąt na dwadzieścia osiem milimetrów. Są to wielofunkcyjne szczypce dla elektryka. Są jeszcze dwie inne wersje tego narzędzia ze zwykłą izolacją oraz, y, z dwukomponentowego tworzywa, ale nie, y, przeznaczoną do pracy pod napięciem. Tutaj mamy wersję V D E do tysiąca woltów, czyli szczypce przeznaczone do pracy pod napięciem. Możemy ciąć przewody o średnicy do piętnastu milimetrów, miedziane i aluminiowe. Mamy tutaj precyzyjnie szlifowane profile do ściągania izolacji z przewodów typu drut o przekrojach od zero przecinek siedemdziesiąt pięć do sześciu milimetrów kwadrat oraz przewody typu linka od zero przecinek pięć do czterech milimetrów kwadrat. Precyzyjne tutaj ustawianie przewodu dzięki tutaj grzebieniom pozycjonującym. Tutaj mamy dość ciekawe rozwiązanie. Innowacyjna geometria ostrza, zobaczcie. Łatwiejsze cięcie, zwłaszcza płaskich przewodów. Mamy tutaj, zobaczcie, szerokie, ząbkowane, krzyżowo powierzchnie chwytające do skręcania żył przewodów. Frezowany rowek umożliwiający precyzyjne chwytanie, przytrzymywanie i wyciąganie małych elementów, jak na przykład gwoździe. Wypukła powierzchnia chwytająca z jednej strony i otwór do chwytania elementów okrągłych. Tutaj mamy do chwytania płaskich przedmiotów, a tutaj mamy otwory okrągłe do chwytania na przykład rur. Te szczypce nie są przeznaczone do zdejmowania powłoki z kabli, ale elektryk nie mógłby sobie odmówić przyjemności sprawdzenia tego. Zobaczcie. Lekko nacinam, zobaczcie, obracam. One nie są do tego przeznaczone, ale zobaczcie. Jeżeli jest to narzędzie wielofunkcyjne, to musi sprostać takim zadaniom. Nie miażdży przewodów jak tnie. No i tutaj mamy trzy razy dwa i pół, przewód płaski Y D Y. Zobaczcie. Możesz tutaj jeszcze, zobacz, dodatkowa funkcja gradowanie rurek. W puszkach można otwory robić. Szczypce wielofunkcyjne KNIPEX WireStripper dla elektryka, automatyka, instalatora, który pracuje przy instalacjach elektrycznych, osadza puszki, podłącza wyłączniki, gniazda, pracuje z przewodami typu drut, płaskimi, okrągłymi, to te szczypce przydadzą się na pewno. Jeżeli film się spodobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, jakich ty szczypiec używasz, co myślisz o tych szczypcach wielofunkcyjnych od Knipexa. A tymczasem trzymajcie się, polecam, cześć!